Nasz as wśród aut, największa to z gwiazd. Tor to jego dom, braćmi auta są. Dalej, Zuchu, jeszcze raz! Rajdek to as wśród aut, Rajdek to auto na schwał. Z ochotą gna na start, jest szybszy niż wiatr. Uważaj, Zuchu, ktoś ci depcze po kołach. Jazda! Rajdek to as wśród aut, Rajdek to auto na schwał. Rajdek to as wśród aut.
Rajdek, mała wyścigówka. Pierwszy dzień.
To był pracowity dzień na Srebrnym Torze. Krzychu i Marta szykowali się do wyścigu, który miał odbyć się nazajutrz.
Auta po przeglądzie?
Co do jednego. Nie martw się, Marto. Wszystko gotowe do jutrzejszego wyścigu.
Świetnie. Wracam do domu. Muszę się do jutra porządnie wyspać. Pa!
Bywaj, Marto. Uff, co za dzień. No, chyba już pora zamykać na noc. O?
Nie, proszę!
A cóż to się dzieje?
O, o, a!
Wszystko dobrze, Rajdziu? Już po strachu ci, ci, ci. Co się stało? O co chodzi?
Rozbiłem się, Krzychu, i to w samym środku wyścigu.
Nic podobnego. To był tylko zły sen, już minął.
O nie mogę jutro pojechać. Boję się, że przegram, tak jak w moim złym śnie.
Nie, na pewno nie przegrasz. Chcesz? To opowiem ci pewną historię. Na pewno pomoże ci zasnąć.
Opowiedz.
Zaraz. A, od czego tu zacząć? O, chyba wiem. Posłuchaj uważnie. Dawno, dawno temu dzielny mały czerwony samochodzik nagle trafił na srebrny tor. Na imię miał Rajdek.
To nadzwyczajne autko, panie Gaźnikolo.
Tak, ale to nie ta sama liga, co mój Fantastico Maxi. Pokaż, co umiesz, Maxi! Jest najlepszy. A wasz Rajdek jest jeszcze bardzo młody. Może, może i ma potencjał. Witam cię na srebrnym torze, Rajdku. Ja jestem pan Gaźnikolo i cały ten piękny tor należy do mnie.
Dzień do, dobry, panie Gaźnikolo.
Będę ci się przyglądał. Ciekawe, czy sobie poradzisz.
O, o.
Chodźmy, Marto.
Nie martw się, Rajdku, będzie dobrze.
W razie potrzeby po prostu zatrąb. No, to tymczasem.
Poczekaj tu na mnie, a ja sprawdzę, czy wszystko w porządku. Zgoda?
O, nigdy mi się to nie uda, przenigdy.
Uda się, bądź dobrej myśli.
No nie wiem, bardzo w to wątpię. Ale kto ty...
Jestem Sisi.
Ty też się ścigasz?
Owszem, skończyłam rundkę treningową, ale z ochotą popatrzę, jak ty sobie radzisz. Au revoir. Pa.
O, chciałbym być prawdziwym autem wyścigowym. O, o,
Ej, że co to znów za mina?
och, och, Krzychu, ja nie jestem dość dzielny, żeby być autem wyścigowym.
Posłuchaj mnie, każdy się denerwuje pierwszego dnia. Ale nic się nie bój. Zrobię z ciebie mistrza wyścigów w smyku, zobaczysz. Oto twój nowy dom, Rajdku. Tak, tu będzie spała moja gwiazda wyścigów.
A, a, a kto jest tą gwiazdą?
Jak to kto ty?
O, dziękuję, Krzychu.
Nie ma za co. No nic, zerknę, co tam z silnikiem.
<laughs> Au, nie łaskocz.
Buongiorno, Krzychu! Musisz mi szybko dolać oleju. Kiedy skończysz majstrować przy tym nieopierzonym siusiu majtku?
Ejże, Maxi, lepiej nie obrażaj Rajdka.
Dlaczego?
Nie przejmuj się nim, nie chciał cię urazić. W porządku, wszystko jak ta lala. Jesteś gotowy do wyścigu, Rajdku? Ho, ho, takie dźwięki lubię. Rajdek jest stworzony do wyścigów.
Ha, siusiu majtek.
Bonjour, Rajdku.
Witaj, Sisi.
Poprawił ci się humor?
Ach, ja się chyba do tego nie nadaję. Marne ze mnie auto wyścigowe.
Moim zdaniem bardzo się nadajesz. <laughs> Chodź, Rajdku, oprowadzę cię po srebrnym torze.
Zgoda!
Poznaj rdzawka. Użycza Krzychowi gościny.
Cześć, witajcie. Ty pewnie jesteś Rajdek, ten nowy. Właśnie ucinałem sobie drzemkę.
<laughs> Dalej. To jest pole startowe, Rajdku. Tu rozpoczynają się wyścigi. A tam jest stanowisko komentatorów. Zaraz pokażę ci resztę srebrnego toru. <laughs> Wyścig! Złap mnie, jeśli chcesz! Ścigamy się!
Ty mnie! Wysil się!
Goń mnie!
Ty mnie!
Tak jest! Ty mnie!
Tak chcę! Miej się na baczności!
Złap mnie, jeśli chcesz!
O nie! Ty mnie! Wysil się! Umknę ci!
Goń mnie!
Ty mnie!
Ty mnie!
Tak chcę!
<laughs> Spróbuj mnie dogonić, może mnie przegonisz. Wygrać musi najlepszy z nas.
Wiem, że mi się uda przegrać, co za nuda. Ja zwycięstwo mam we krwi.
Złap mnie, jeśli chcesz!
Ty mnie, wysil się! Uważaj!
Goń mnie!
Ty mnie!
Ty mnie!
Tak chcę! Goń mnie! Ty mnie!
W porządku, zróbcie jeszcze po rundce dla pewności, żeby nie było przykrych niespodzianek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, start! Ha, ha! Ale pięknie poszły, jak ja to lubię! <laughs> Pędź, Zuchu, pędź! Pokaż, na co cię stać! Naprzód, dawaj, dawaj, tak trzymaj! Chcę być z ciebie dumny, nie zawiedź mnie! Hurra, dobra robota, brawo! O!
Fantastico, meraviglioso!
Brawo!
O, to ci widowisko! Jesteś prawdziwym mistrzem!
Udało ci się, Rajdku! Byłeś najszybszym autem na torze!
To prawda, brawo!
Dobra robota, Rajdku, dobra!
As nad asy! Chylę maskę!
Bravissimo, Rajdku!
Nie najgorzej. Ale tak dla jasności, nie pojechałem dziś na sto procent.
Rety, więc chyba jednak jest szansa, że będę autem wyścigowym.
No i proszę, jak szybko usnął. Opowieść pomogła. Do zobaczenia rano, Smyku. Śpij smacznie. Dobranoc.
Ach. Hej, hej, dzień dobry! To co, gotowi do wyścigu?
Mo, mamma mia! Trzeba mi sprawdzić olej! Ktoś mi musi szybko sprawdzić olej!
Ojej, nie mogę się spóźnić na trening,
Olej, sprawdźcie mi olej!
Złapałem flaka.
ojej!
Teraz nie uda mi się nawet koła wyściubić.
Na pewno się dzisiaj potknę na starcie. I coś czuję, że się rozbiję.
Nie martwcie się, proszę. Każdy się czasem denerwuje. Jeśli chcecie, to wam coś opowiem. Historię o dzielnym, małym, czerwonym samochodziku.
I Rajdek opowiedział im o tym, jak sam się denerwował pierwszego dnia na torze.
Na imię mu było Rajdek. Tak samo jak mnie. I trafił na tor pewnego Włocha, który miał złoty ząb.
Inne auta szybko zapomniały o swoich troskach i zaczęły szykować się do wyścigu.
Cały tor należał do niego. Naprawdę nic nie zmyślam.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Masterfilm. Wystąpili Agnieszka Kunikowska, Sławomir Pacek, Izabela Dąbrowska, Julia Kołakowska-Bytner, Andrzej Mastalerz, Miłogost Reczek, Marcin Mroziński, Andrzej Szopa, Marek Frąckowiak, Grzegorz Kwiecień, Waldemar Barwiński, Igor Chmielnik, Przemysław